Wtedy rzeczywiście takie zakażenie może skończyć się powstaniem osobnika P I i jego urodzeniem. Większość P I-ów to są osobniki, które dość wcześnie jesteśmy w stanie wypatrzeć. Jeżeli chodzi o to, co, o czym mówimy B V D, nie jest to, co jesteśmy w stanie zobaczyć, bo wtedy, gdy coś widzimy, to reagujemy, ale to, czego nie jesteśmy w stanie zobaczyć.
Dokładnie.
Podstawą wszystkiego, co chcemy zrobić długofalowo z B V D w stadzie, jeżeli już je mamy, jest diagnostyka. Jeżeli będziemy diagnozować w kierunku obecności wirusa, to ten wynik będzie pozytywny. Natomiast jeżeli będziemy diagnozować w kierunku przeciwciał, czyli serologią, ten wynik będzie ujemny.
W dzisiejszym odcinku ponownie towarzyszy mi lekarz weterynarii Radosław Jasiecki z firmy Boehringer Ingelheim. Dzień dobry.
Dzień dobry ponownie, dzień dobry Państwu.
Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, koniecznie zobaczcie go, ponieważ tam omawialiśmy podstawy tego, czym jest B V D, a przede wszystkim jakie straty powoduje i z czego one wynikają. Omówimy sobie w tym odcinku, skąd bierze się P I i jak go diagnozować, co jest najważniejsze, ponieważ na poprzednią część pytania odpowiedzieliśmy już nieco w poprzednim odcinku.
Tak, rozmawialiśmy o P I-ach i ja tylko jakby wzmocnię to, co powiedzieliśmy, że nabawić się P I, że użyję takiego zwrotu, są dwie. Można go sobie sprowadzić rzeczywiście jako kota w worku razem z krową, która jest w ciąży i została w trakcie jej przebiegu zakażona. Przypomnę, że mówimy, że to jest między czterdziestym a sto dwudziestym dniem. Wtedy rzeczywiście tak.
Uśrednioną taką wartość przyjęliśmy. Mhm.
Wtedy rzeczywiście takie zakażenie może skończyć się powstaniem osobnika P I i jego urodzeniem. Drugi to jest wtedy, kiedy <clears throat> w jakiś sposób wirus dostaje się do naszego stada, czy to ze zwierzęciem, czy rzadziej za pośrednictwem człowieka i zakaża krowy w ciąży, które są już u nas w oborze. I to są dwie sytuacje, w których może urodzić się P I. To, co na pewno jest bardzo ważne, większość P I-ów to są osobniki, które dość wcześnie jesteśmy w stanie wypatrzeć. dziewięćdziesiąt procent P I-ów umiera do drugiego roku życia. Najczęściej dlatego, że one są słabsze, bardziej chorują, częściej chorują, nie radzą sobie z tymi wszystkimi zakażeniami dodatkowymi i po prostu zdychają. Natomiast największym zagrożeniem tak naprawdę dla właściciela krów jest to dziesięć procent. Bo łatwo je przegapić i znowu wracamy do tego, że kluczem, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o to, co, o czym mówimy B V D, nie jest to, co jesteśmy w stanie zobaczyć, bo wtedy, gdy coś widzimy, to reagujemy, ale to, czego nie jesteśmy w stanie zobaczyć.
Dokładnie.
I te dziesięć procent zwierząt, które przeżywają powyżej drugiego roku życia, jeżeli są w naszym stadzie, jest oczywiste, że są krowami. Są krowami, które rodzą.
będą rodziły P I i są krowami, które produkują mleko, ale jednocześnie zakażają pozostałe, pozostałe zwierzęta.
No i właśnie, jak je, jak je znaleźć w stadzie?
Jakby diagnostyka. Tylko i wyłącznie podstawą wszystkiego, co chcemy zrobić długofalowo z B V D w stadzie, jeżeli już je mamy, jest diagnostyka. I to tak naprawdę zarówno jeżeli chcemy się ustrzec przed B V D, ale też kiedy już je mamy i chcemy się go pozbyć. Jeżeli mamy P I, to on ma bardzo ważne dwie cechy, które w diagnostyce wyjdą. Po pierwsze, jeżeli będziemy diagnozować w kierunku obecności wirusa, to ten wynik będzie pozytywny. Natomiast jeżeli będziemy diagnozować w kierunku przeciwciał, czyli serologią, ten wynik będzie ujemny. Natomiast samo uzyskanie takiego wyniku na wirusa pozytyw, dodatni, na przeciwciała ujemny nie jest wskazaniem, że to jest P I. Takie badanie wypadałoby powtórzyć po około trzech, najlepiej po mie-, trzech tygodniach, najlepiej po miesiącu, bo osobnik, który jest przejściowo zakażony, też może dawać taki wynik w pierwszej fazie zakażenia. Natomiast jeżeli po miesiącu przestaje siać, to wiemy, że to było przejściowe zakażenie. Jeżeli wychodzi nam taki sam wynik, wiemy już, że to jest P I. I to jest diagnostyka obecności samego P I jako takiego. Natomiast żeby tak naprawdę go wychwycić, to my powinniśmy przediagnozować całe stado. I można to robić na kilka sposobów. Można badać mleko, można badać krew. Nie wiem tylko, czy to już jest ten moment, w którym będziemy o tym rozmawiać, czy jeszcze porozmawiamy najpierw o leczeniu.
No to może właśnie powiedzmy sobie, w jaki sposób można leczyć i tak naprawdę czy można leczyć B V D.
Hmm. To jest choroba wirusowa, więc zasadniczo to, co możemy zrobić, to jest leczenie objawowe. I to leczenie objawowe będzie dwutorowe. Po pierwsze będzie wynikało z samego zakażenia B V D i tutaj musimy się nastawić, że rzeczywiście te zwierzęta mogą mieć biegunkę, mogą mieć, e, mogą mieć objawy ze strony układu oddechowego. No to też będą wszystkie zabiegi związane z problemami rozrodczymi. E, Tutaj może być niezbędna pomoc lekarza weterynarii w takim klasycznym stylu, jak my pamiętamy sprzed wielu lat, czyli po prostu usługa świadczona naszymi rękami. Natomiast to, co może jeszcze mieć miejsce, to to, że poprzez obniżenie odporności wdadzą się następne choroby.
Mhm.
I tutaj znowu musimy się zająć tak naprawdę głównie objawami w zależności od tego, co jest zakażeniem, tak? Co jest przyczyną zakażenia. Natomiast takiego klasycznego leczenia na B V D nie ma. To jest bokser wagi ciężkiej i jeżeli on wchodzi do naszego stada, to rzeczywiście jak uderzy, to może nas nawet znokautować. Więc klasycznym sposobem działania, jeżeli chodzi o B V D, jest zapobieganie temu, żeby po pierwsze weszło, a po drugie, jeżeli już wchodzi, to żeby nie wywołało choroby.
Żeby po prostu nie dał rady się rozkręcić.
Tak, no ja, ja zasadniczo zamykam takiego boksera w, w łazience przed walką. Tak? To jest, to jest klucz do całego rozwiązania i może sobie nie poradzi.
Jeżeli podoba Ci się materiał, który oglądasz, daj łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, kliknij również dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych odcinków. Wpadnij też do naszego sklepu, w którym znajdziesz dodatki paszowe dla bydła marki vetbulans, z których sami korzystamy w trakcie leczenia, między innymi na biegunkę, na wątrobę, na kwasicę, na apetyt i wiele innych. Sklep oferuje również opcję darmowej dostawy. To w takim wypadku, jak już wiemy, że tak trudne jest walka z, z tym wirusem, czyli leczenie jest praktycznie tylko objawowe, to w takim wypadku jak zapobiegać, że, tak aby tego B V D nie było, żeby zamknąć go w tej przysłowiowej łazience?
W łazience. Rzeczywiście trzeba przede wszystkim mieć dobry klucz i tutaj klucz jest, powiedziałbym, trojaki. Po pierwsze, hasło, które wszyscy słyszą w ostatnich latach pewnie nagminnie, pytanie, w jaki sposób je rozumieją, czyli bioasekuracja. Bioasekuracja rozumiana szeroko, czyli powiedzieliśmy sobie, że można, można przywlec sobie B V D razem ze zwierzętami, więc kluczem tu jest, żeby nie wprowadzać ich od razu do stada. Znaleźć takie pomieszczenie w, w swoim gospodarstwie, w którym te zwierzęta będą mogły przez trzy tygodnie przebywać oddzielnie od tych, które wcześniej mieliśmy. I tu jest też ważny element dla osób, które budują w tym momencie obory, bo zakładam, że korzystają z usług profesjonalistów, ale sami też powinni wiedzieć, z czego w ramach danego projektu na pewno nie rezygnować. I to jest właśnie nie, nie rezygnowanie z tej przestrzeni na kwarantannę. To jest bioasekuracja. Nie wprowadzać sobie żadnego e, wirusa, żadnej bakterii do stada. Z drugiej strony elementy prozaiczne. Zanim jem, myję ręce. Zanim wchodzę do moich krów, myję ręce. Czemu? Żeby nie były zabrudzone tym, co przyniosłem z zewnątrz. Bardzo klasyczne zachowanie. Czasami wywołuje wesołość, kiedy mówię zamykajcie bramy. Czemu? Bo przez otwartą bramę może wejść każdy i inne zwierzęta. One też mogą być tak naprawdę, pomimo że nie chorują, mogą być przenosicielami. W skrajnych wypadkach, jak nie wiemy, o co chodzi, nie, nie wiemy, jaki jest status innych stad, nie pożyczajmy sobie sprzętu. Starajmy się nie wpuszczać do naszego budynku osób, co do których nie wiemy, gdzie wcześniej były, a jeżeli wiemy, że były w innych gospodarstwach, to tym bardziej nie wpuszczajmy. I to jest bioasekuracja. Tak można zapobiegać. Drugie, i tu trochę powiem więcej, to jest właśnie element związany z diagnostyką. Tak?
Bo to jest cały proces. Możemy bardzo szybko próbować przejść do rozmowy z hodowcą o szczepionce, natomiast pytanie jest, jak tą szczepionkę wybrać i tutaj trzeba wiedzieć w ogóle, czym mamy do czynienia z B V D. I po pierwsze, jeżeli nasze stado ma takie, a nie inne objawy, trzeba je zbadać. Albo z krwi, albo z mleka, jeżeli wcześniej B V D nie było, albo nie było nigdy szczepione. Bardzo dobrym badaniem jest zbadanie mleka zbiorczego z tanku na przeciwciała. Jeżeli widzimy, że poziomy przeciwciał są bardzo wysokie, to wiemy, że właśnie możemy mieć do czynienia z, z B V D i to też daje nam sygnał, co powinniśmy dalej zrobić, tak? A jeżeli wychodzą nam wyniki ujemne, to jednym z elementów zapobiegania jest regularne badanie zwierząt, które są w stadzie, oprócz tych, które sprowadzamy. Znowu wracamy do tego, że są też inne czynniki niż zwierzęta wprowadzane do stada. Chociaż tak naprawdę moja praca zawodowa związana jest w dużej mierze ze szczepieniem, to tak naprawdę jak przejdziemy te dwa etapy, powiedziałbym, że na końcu trzeba zastanowić się, w jaki sposób wdrożyć w tym stadzie profilaktykę, bo te pierwsze dwa kroki zdecydują o tym, co zrobimy, jeżeli chodzi o szczepienia. Szczepienie jest kluczowe, bo rzeczywiście najlepiej jest nie wpuścić B V D do stada, natomiast samo szczepienie bez wykonania tych wcześniejszych kroków może okazać się niewystarczające.
Hmm? Dobrze, no to w takim wypadku, gdy mówimy już o szczepieniach, czym należy się kierować podczas wyboru szczepionki?
Kluczowe pytanie tak naprawdę, jeżeli chodzi o to, jak współpracuje lekarz weterynarii z hodowcą. Naturalnym byłoby powiedzieć, proszę wybrać taką, a nie inną szczepionkę, to będzie na pewno najlepsze, ja się na tym znam.
To znaczy, bardzo często, tak już powiem z, z doświadczenia, to wygląda w ten sposób, że hodowca się zgłasza i mówi: doktorze, zaczęlibyśmy szczepić. Ale na jakiej podstawie? I dlaczego? Co pan chciałby osiągnąć tym i tak dalej, i tak dalej. A no bo spotkałem się na święta ze szwagrem i szwagier powiedział, że odkąd zaczął szczepić, to wszystko, wszystkie problemy się rozwiązały.
Tak, i, i rzeczywiście bardzo często mamy z tym do czynienia. Zdarza się również, że wchodzi i mówi czym. I ja bym cofnął się w tym, o czym teraz mówimy, co najmniej o dwa kroki, bo jeżeli nie zrobimy czegoś takiego jak my teraz, czyli nie usiądziemy i nie porozmawiamy o tym, co tak naprawdę ten hodowca po pierwsze rzeczywiście u siebie ma, czyli znowu wracamy do diagnostyki, to czego on potrzebuje. I, i tu jest kilka rzeczy, bo po pierwsze, czy on kupuje sobie zwierzęta z zewnątrz, o których nic nie wie i jakie ma warunki bioasekuracyjne, higieniczne w swoim budynku. Czy jego kalendarz szczepień, jeżeli już szczepi na inne choroby, pozwala na jedno szczepienie w roku, czy dwa szczepienia w roku? Czy on oczekuje, on oczekuje tak, że będzie miał więcej spokoju, mniej roboty? Ludzie są wygodni, przynajmniej część. I oni czasami są gotowi też zapłacić więcej za to, że coś robią rzadziej. Z drugiej strony bez tej diagnostyki nie wiemy, czy wprowadzić szczepienia, które muszą być naprawdę silne, bo nie wiemy, czy wirus jest rzeczywiście w stadzie, czy wystarczy, że to będzie, że to będzie szczepienie takie wyprzedzające problem.
Mhm.
Chociaż muszę przyznać, że ze swojego doświadczenia widzę, że najczęściej lekarz weterynarii przyjeżdża trochę jako strażak i gasi pożar, czyli są objawy, to szczepmy. Ja bym sugerował tym, którzy nie mają objawów, żeby jak najchętniej, jak najbardziej przyjechali do lekarza weterynarii i spytali się, co mogą zrobić, żeby nie mieć tego problemu, który miał szwagier. Tak a propos. No dobra, ale to jeżeli już przeszliśmy cały ten etap rozmowy, ja jako hodowca powiedziałem, jakie są moje potrzeby, że ja jestem, lubię mieć spokój i trochę rzadziej, więc nie wiem, raz do roku. Wybieramy szczepionkę. Szczepionki są podzielone na trochę dwie grupy. Pierwsze to są szczepionki zabite, inaczej inaktywowane. Drugie to są szczepionki żywe. Tak naprawdę koncentrowałbym się w ogóle na szczepionkach, które są skierowane tylko na B V D. Jeżeli chcemy załatwić problem stada z krowami, a nie samych cieląt, to takie, które są tylko na B V D. Co jest różnicą? Szczepionka zabita, inaktywowana, wytwarza tylko odporność poprzez przeciwciała. Trzeba nią szczepić częściej, co pół roku, a na początku trzeba dwa szczepienia. Jeżeli chodzi o szczepionki żywe, one wytwarzają silniejszą odpowiedź, bo nie tylko z przeciwciał, ale też z białych ciałek krwi i ona zazwyczaj trwa dłużej. To, co może być kluczowe, to w poprzednim odcinku powiedziałem, że tych typów wirusa jest dość dużo i rzeczywiście zarówno typów, jak i podtypów wirusa jest dość dużo. Przy wyborze szczepionki na przykład żywej warto kierować się składem, bo artykuły pokazują, że więcej typów wirusa w szczepionce powoduje synergię, współdziałanie tych typów i dzięki temu jesteśmy w stanie wytworzyć wyższą odporność. Również przekłada się to na czas odporności. Więc podsumowując, jeżeli mamy dużą presję wirusa, jeżeli nasza bioasekuracja, i tu warto być dla siebie trochę szczerym, jeżeli nasza bioasekuracja wymaga jeszcze sporo do zrobienia, starałbym się wybierać szczepionki silniejsze, czyli z kategorii szczepionek żywych i ewentualnie dwuskładnikowych. Natomiast na końcu to jest zawsze decyzja, którą warto podjąć wspólnie i warto po pierwsze stwierdzić, co się ma w stadzie, a z drugiej strony posłuchać lekarza, który zna wszystkie te możliwości, jakie stoją przed szczepieniami.
Powiedzieliśmy sobie, czym jest P I i skąd się bierze, ale teraz nasuwa się kolejne pytanie, To w jaki sposób go wyeliminować ze stada, jeżeli wiemy, że, że już go mamy? No i czy jest taka możliwość?
Wyeliminować jest go bardzo w sumie prosto, bo, bo sam, sam ten proces polega na wywiezieniu zwierzęcia ze stada, jeżeli to jest P I, który jest wśród krów. Natomiast proces, który prowadzi do podjęcia tej decyzji, często bywa bardzo skomplikowany. Niektórzy wręcz mówią wprost, że oni nie chcą się pozbywać P I z dwóch powodów.
Niemożliwe. Mhm.
Po pierwsze, bo jeżeli to jest krowa, no to, to jest często dobra krowa, często powyżej średniej produkcyjności w stadzie. Może być to krowa z wieloletnim stażem w tej oborze. Po drugie, jest to niezrozumienie trochę roli, jaką P I w tym stadzie pełni. I tutaj porównałbym to do postawienia oczyszczalni ścieków w okolicy willi. Natychmiast wszystkie pozostałe budynki stracą na wartości. Tak właśnie jest. My traktujemy P I, który jest krową, który produkuje mleko, że to jest dla nas wartościowy osobnik. Natomiast zupełnie nie bierzemy pod uwagę, że on obniża wartość pozostałych krów.
Mhm.
Głównie poprzez to, że oprócz tego, że może je zakazić, przełamać odporność, to są, no bo to jest taka natura, że on sieje bardzo dużo wirusa, to przede wszystkim może powodować poprzez to sianie wirusa mniejszą produkcję mleczną u pozostałych krów. Także sama eliminacja jest dość jasna, natomiast zachęcam do podejmowania tej decyzji, bo rzeczywiście jest to sposób na zaoszczędzanie pieniędzy na innych krowach.
Dobrze, to dziękuję w takim wypadku, doktorze. Myślę, że dużo wiedzy przedstawiliśmy. Mam nadzieję, że przede wszystkim była praktyczna dla, dla hodowców, którzy będą oglądać, czy też dla studentów, czy lekarzy.
Na to liczę.
I no cóż, do zobaczenia w takim wypadku.
Było mi bardzo miło, dziękuję, dziękuję Państwu.
Do zobaczenia. Cześć.